Pan nas utwierdzał w fakcie, że żadnego tutaj wjazdu nie będzie, że z tej strony się nic nie będzie robiło, tylko wszystko z tamtej strony. Miała być powiększona rampa i przerobiony węzeł cieplny, bo tam przeszkadzał czy coś.
Więc wydawało się, że nic takiego się nie stanie.
Że nic takiego się nie stanie. Ja, proszę pani, po świętach no, my byliśmy spokojni, bo przecież no, nic się...
Jeżeli człowiek tak pani mówi, poza tym, no to też państwo uwierzyliście.
Ale to ja byłam z koleżanką i zresztą 4 osoby o tym wiedziały, bo tyleż osób się informowało.
I zainteresowało tak, żeby pobiegać i...
Tak. Ja po świętach,
Ustne zapewnienie, że nie będzie tu dostaw, żadnych dostaw, że transport
tak, że nic z tej strony nie będzie. Ja po świętach...
Bo panie się o to pytałyście, bo się tego bałyście po prostu, że tak będzie i że
dwa razy, tak.
Oczywiście, ależ
wam się...
Głównie o to nam chodziło.
oczywiście. Nas zapewniano, że nic się tutaj dziać nie będzie z tej strony, tylko wszystko z tamtej tak jak było.
A jak było z tamtej, to jak było?
Proszę pani, tam jest rampa, tylko ta rampa miała być powiększona i miał być przerobiony węzeł, bo tam chyba przeszkadzał, ja nie wiem, ja się nie orientuję w tej sprawie, czy tam przeszkadzało, czy nie przeszkadzało. W każdym razie rampa miała zostać i dostawy towarów miały zostać. I ja po świętach wielkanocnych nawet nie musiała na tej Biedronki wchodzić, bo nie miałam potrzeby, ale tak no, a mówię, wejdę, zobaczę, co jest. I pani, która tam spisywała towar, no, pykała komputerkiem, zamawiała, mówi, a będzie remont. Ja mówię, to kiedy ten remont? A mówi, już w sobotę ostatni dzień, także od niedzieli. No i proszę pani, <laughs> no i ona mnie oczywiście wyklarowała, że podjazd będzie tu i tu będzie magazyn. Poszłyśmy do architektury i sprawdziłyśmy faktycznie. No, pan tam zaczął się modzić, szukać tego drugiego projektu, bo niby to drugi projekt wpłynął. Oczywiście wpłynął. Wpłynął właśnie z tym wjazdem, gdzie taką krechą było zaznaczone ten wjazd tutaj. No i proszę pani, jak my żeśmy tam dotarły i dowiedziały się o wszystkim, więc się zrobiło od razu wielkie larum. No i część bloku powiadomili, część lokatorów powiadomili, bo takie mają prawo, i zaprzestali.
Obowiązek.
Zaprzestali. Za kilka dni dostaliśmy decyzję o wycofaniu tego drugiego projektu. No i zaczął się, proszę panią, remont zgodnie z drugim projektem.
Po kontroli przeprowadzonej przez Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego i w treści, w opisie całych planów jest, że dostawy całodobowe. Całodobowe.
Całą noc przyjmowanie towaru.
Tak pracowaliśmy.
A ja mówię, ja w nocy muszę się przespać, bo jak w dzień cierpię, to w nocy chociażbym mogła się przespać, nie?
I ta rampa miała być pogłębiona, tamten węzeł miał być przeniesiony. I tu miały się całkowicie dostawy odbywać.
Inaczej.
Twierdzimy, że zostaliśmy po prostu oszukani.
Tak.
Oszukani w tym wszystkim i zależało na całkowitej akceptacji, żeby wydać zezwolenie na rozbudowę.
No nadzór był budowlany.
Nam tylko chodzi o to, żeby nie odbywały się dostawy z tamtej strony.
I o nic więcej, absolutnie.
I o nic więcej.
Ruch wstrzymywali na drodze.
Przedstawiciel firmy Geronimo na nasze pytanie, czy do godzin, bo tak argumentował, że dostawy będą tylko i wyłącznie 2 razy dziennie do godziny 22. No więc na pytanie, czy da nam to na piśmie, stwierdził, że absolutnie nie. No więc,
No w dokumentacji przecież
Nie.
ale w dokumentacji u inspektora.
jest do dzisiaj, którą pani ma pismo do wojewody, że tam
Tak.
My tu mieszkamy już 40 lat.
Więc ta pokoleniówka troszkę inaczej wygląda.
Tu młodych ludzi to nie ma.
A jeszcze tak na marginesie, to będąc w środku, w tym czasie, kiedy była przeprowadzana kontrola przez inspektora wojewódzkiego, razem z koleżanką byłyśmy.
Byłyście panie.
Tak, jest możliwość takiego, wie pani, kompromisowego rozwiązania tego, tylko
Tak, poprosili nas też.
Mhm.
trzeba mieć dobrą chęć. My na ten kompromis wyrażamy zgodę, bo wtedy naprawdę unikniemy całego tego zamieszania.
A na czym miałby on dokładnie polegać?
To musiałaby pani zobaczyć te plany.
To znaczy tak miało być to, że po tamtej stronie były lodówki, cała ściana lodówek. I pan na przykład proponował w ten sposób, pan z nadzoru, żeby po prostu pójść na kompromis, żeby oni zrobili ścianę działową taką, no ile tam potrzeba na ten paleciak i no, 1,5 metra, żeby tu rozładowywali i tam wwozili, to by nikomu nie przeszkadzało, absolutnie.
Ja zadzwoniłam do Wydziału Nadzoru i Architektury i tam mi powiedziano, że zmiana została wycofana, bo ta zmiana miała wprowadzić dostawę tam z tamtej strony, ale zostało to wycofane, a pierwsze, jak żeśmy zawiadomienie dostali, więc dzwoniłam, niewielka przeróbka, bo tu węzeł cieplny miał być tam przyłącze trochę miało
Czyli co, zapewniali? Mhm.
Przeniesione czy poprawione, tak.
przeniesione, poprawione i miała być tutaj dostawa z tej strony.
Można doczytać się w dokumentacji, że towar przywożony samochodem będzie szedł nie na magazyn, tylko bezpośrednio na
Bezpośrednio na...
Tylko rozkładany na
sklep. To jeżeli bezpośrednio na sklep ma towar iść, to po co ten magazyn tam? Tyle lat było, niech jest dalej, przecież my tego nie zniszczymy, przychodzimy tu sami na zakupy, mamy blisko, tylko żeby ta dostawa odbywała się we właściwym miejscu.
Naprawdę chciał.
No i urzędnik, który pracuje w Urzędzie Miasta za nasze pieniądze, mówi w ten sposób, żeby być zadowolonym, a za 2-3 tygodnie być <clears throat> zdenerwowanym i rozżalonym z kolei. No bo przecież jak inaczej to można? Mówi nam tak, za chwilę się, za 2 tygodnie się okazuje co innego.
co innego.
Mhm.
No to albo my jesteśmy niedorośli, nie dorośliśmy do tego, żeby słuchać, albo nie dorósł do tego, żeby przekazywać informacje, no.
Tym bardziej, że wycofali decyzją ten projekt.
Przecież nie wierzę, że jak żona była z sąsiadką i jeszcze inne osoby były, że co innego słyszały, co innego przyszły do domu mówiły.